Zarabianie na ankietach? Nie, to ściema. To nie da się zarobić na tym. A właśnie, że się da. Cześć, z tej strony Mariusz, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pomówimy o trochę innym temacie. Nie będzie to temat print on demand, ale będzie to temat zarabiania w internecie. I może nie będę omawiał tutaj sposobu na zarabianie wielkich pieniędzy, ale na dorobienie sobie może kilku stówek. Mi osobiście spodobał się jedynie jeden serwis, który propaguje wypełnianie ankiet i jest to serwis opinie kropka p l. Jest to nasz polski serwis i nie musimy nad nim siedzieć cały czas, aby wypełniać te ankiety czy wypełniać je codziennie. Działa on na zasadzie otrzymywania zaproszeń do opinii i jest to zaproszenie mailowe. Otrzymujesz e-maila i przechodzisz do ankiety. Masz tam jakiś czas na wypełnienie ten, tej ankiety. Wypełniasz tą ankietę i zbierasz za to punkty. Te punkty możesz później wymienić na fajne gratisy lub też na zniżki, na przykład na Zalando. I ja właśnie korzystam z tych zniżek przy zamawianiu ubrań, butów, czegokolwiek na Zalando. Przejdziemy teraz na chwilę na ekran komputera, gdzie pokażę Ci, jak wyglądają statystyki i jak wygląda strona główna serwisu.
Mamy tutaj stronę główną serwisu opinie kropka p l i aby zarejestrować się, wystarczy kliknąć tutaj zarejestruj się. Wypełnię, możesz wypełnić formularz teraz lub też później. Przechodzisz przez cały proces rejestracji i jeśli chcesz się zalogować, klikasz sobie tutaj w logowanie. Po zalogowaniu widzimy prosty, przejrzysty design, w którym mamy wszystkie informacje, jak nagrody, profil, aktualność profilu, ile wypełniliśmy aktualności, ponieważ poprzez aktualizo-, aktualizowanie profilu, o zwykłe odpowiadanie na pytania o nas, aktualizujemy go i wtedy dostajemy więcej zaproszeń. Tutaj możemy również zaprosić znajomych do tego i wtedy otrzymujemy dodatkowo dwadzieścia procent jego punktów. Oczywiście ja, propagując ten serwis, otrzymuję również dwadzieścia procent Twoich punktów, z czego oczywiście nie zabieram Ci żadnych punktów, Ty również je otrzymujesz i możesz zbierać punkty dalej. I już Ci pokazuję, jak wyglądają nagrody. Jeszcze jakiś czas temu była możliwość przesłania przelewu PayPal na pięćdziesiąt złotych, jednak opinie kropka p l zrezygnowało z tego i jedynym sposobem, aby otrzymać pieniądze, jest rachunek bankowy, przelew bankowy i za dziesięć tysięcy punktów otrzymujemy pięćdziesiąt złotych. Jak dobrze pamiętam, pięćdziesiąt złotych działa to na tej samej zasadzie co Zalando. Ja już raz skorzystałem z Zalando pięćdziesiąt złotych, dostałem kod rabatowy, zamówiłem sobie kilka produktów i obniżyło to zamówienie o pięćdziesiąt złotych. Teraz na dobrą sprawę mógłbym wybrać doładowanie telefonu, Zalando dwadzieścia pięć złotych, fundacja lub też bidon. I klikając na przykład na bidon, mamy tutaj pokazany bidon, jak on wygląda. Możemy go odebrać jako nagrodę. Jeśli chodzi o aktywności, tutaj moje ostatnie aktywności, jak widzisz, da się zarobić dużo punktów, odpowiadając tylko na pytania. I tutaj zdobyłem sześćset punktów, tutaj dwadzieścia, pięćset, dwadzieścia, sześćset, tu przechodząc dalej, jak widzisz, tu nawet dziewięćset, prawie tysiąc punktów za jedną ankietę, która zajęła mi prawdopodobnie może maksymalnie dziesięć minut wolnego czasu.
Przechodząc dalej, dalej, niektóre punkty były po dwadzieścia, ponieważ serwis nie zawsze trafia w Twoje zainteresowania. trzydziestego września wykorzystałem dziesięć tysięcy punktów na kupon Zalando pięćdziesiąt złotych.
Jak widzisz, serwis jest bardzo przejrzysty i oczywiście nie mówię, że da się na tym zarobić Bóg wie ile pieniędzy, ale jest to super sposób na taki, można by powiedzieć, dorobek po godzinach, gdzie masz wolną chwilę, nudzi ci się, pijesz sobie kawę i w tym czasie możesz wypełnić właśnie taką ankietę. Nie namawiam do tego, pokazuję jedynie możliwość zarabiania pieniędzy w internecie. Ja z tego osobiście korzystam i jeśli otrzymuję maila z zaproszeniem, to jeśli mam wolną chwilę, to wypełniam tą ankietę. Jeśli już jesteś zarejestrowany na opinie kropka p l i wypełniasz ankiety, to daj znać koniecznie w komentarzu, pochwal się, ile punktów już uzbierałeś i jakie nagrody wybrałeś. W ramach podziękowania za materiał proszę o łapkę w górę, komentarz oraz oczywiście subskrypcję, jeśli nie subskrybujesz mojego kanału. Dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału do końca i zapraszam do kolejnego. Pozdrawiam, cześć!